Buty założone tak tylko, wiecie. Pogonił i poszedł. Ale powiem wam, że jak on tu wchodzi, to ja aż się boję. Pogonił i... I tyle. Nomadów. Uważaj, żebyś nie dostał kamieniem, bo to gościu kamieniami rzuca.
About the picture to go up later.
Tomek pyta, ile, ile telefon kosztuje.
Ah, no.
How much mobile? Yeah, we want to go.
No, for mobile.
Do you want the telephone?
Yes.
three hundred.
three hundred.
O!
Yeah, three hundred.
So expensive.
Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Piotr Polo Przywarski. Dzisiaj dość ważny odcinek dla mnie, w sumie ważny dzień. Nie tyle odcinek, ale dzień dla mnie, czy dla was też. To się okaże. Jest ze mną koleżka, słuchajcie, Tomasz.
Piotr.
Jak to daleko? Co koleżko tam jesz?
Siemanderko, siemanderko, czy chcesz, chcesz trochę tam przystosować goździka?
Nie, dziękuję.
Z raną?
Dziękuję, koleżko.
Towar z Polski. Jak Boga kocham.
Dziękuję, koleżko. Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze, idziemy.
Jak się spało pierwszy raz w, jak się spało pierwszy raz w hostelu?
Ale się nie, nie, nie wyspałem się, wiesz? Nie wyspałem się. Ty, przyjechałem sam w Polsce o czwartej w Poznaniu, przyleciałem tutaj i kurde, nie mogłem spać.
Może jetlag mały, dwie godziny różnicy.
Nie wiem, no ale ty też nie mogłeś spać.
Też nie mogłem.
Więc, więc dziwna sytuacja, bo kurde...
Ale jeszcze kilka osób tu się spało.
Czy coś tam do coli dosypali? Człowieku, nie wiem.
Ja patrzę, tam torba jakaś jest w środku w tym. Moi drodzy, nieważne, jesteśmy w miejscowości Wadi Musa i idziemy zwiedzać Petrę.
Na przykład w chrześcijańskim kraju nigdy nie było takich, wiesz, bo to można, to można pod...
Zobaczcie, jaki wrzut.
pod...
Jaka jest twoja opinia na temat takiego znaku?
Ty, zapra zapraszam państwa do...
Już poka- nie, znak pokazałem.
Zapraszam, aha, no tak, nie ma, nie ma Boga, jest Allah. No powiem szczerze, że to jest takie dość, dość dziwne, bo czy widziałeś kiedykolwiek w kraju chrześcijańskim, żeby było nie ma Allaha, jest, <laughs> jest Bóg? Nie ma, no takie dziwne, no takie niesmaczne, biorąc pod uwagę, że jest tutaj bardzo dużo turystów z zagranicy i chrześcijan, i nie tylko chrześcijan, więc no takie w sensie podziały, no ja nie lubię podziałów, Piotr, i kurczę, i ty też, good morning, thank you, yy, więc nie, nie lubię takich podziałów, no, umówmy się, podziały są dla leszczy.
Dokładnie. Ja też nie. A my, moi drodzy, zobaczcie, wchodzimy właśnie na najważniejszą miejscóweczkę dzisiejszego dnia, czyli na Petrę. No i wchodzimy już, słuchajcie, na yy, teren Petry.
I like you.
Klasycznie sprzedają to, co wszędzie, czyli...
Piotr, chodź pokażę ci, jaki to jest strój przednio-wyjściowy dla Piotra. Muszę mu to trzeba pokazać, bo to nie, nie ma opcji. To jest strój dla Piotra. Ale Piotr coś nie chce, nie chce, wiesz, nie chce, kurczę, ogarnąć.
This this dress for this man.
Eee, Shukran habibi.
Thank you so much. See you.
Okazało się, że trzeba najpierw nabić bilecik, a dopiero później stanąć w kolejce do wejścia, tak więc nie spodziewałbym się. Tu jest cena pięćdziesiąt wariantów, to jest jakieś sześćdziesiąt pięć dolarów jednodniowe wejście, albo Jordan Pass. No i moi drodzy, jesteśmy oficjalnie już na terenie Petry. Sprawdzono nam paszporty przy bramce. Spodziewałem się, że będzie więcej turystów, ale kilka grup już przed nami wchodziło, takich większych, kilkunastoosobowych.
Ludzie nie śpią, Piotr, tyle co my.
Nie, powiem wam, że Petra jest otwarta od godziny szóstej i wydaje mi się, że sporo ludzi już tutaj od godziny szóstej wchodziło. Zrobimy dzisiaj jakiś kilkugodzinny szlaczek, poopowiadamy troszkę i widzimy się na szlaku.
Dokładnie. Zobacz, jaka jest sytuacja. Siedzi gość, ma trzy maszynki do sprawdzania biletów. No jakbyś, jakbyś był mądry, jakbyś był mądry, to ten, to byś te maszynki naprawił i one by robiły za ciebie robotę, to byś spiął herbatkę i kawkę.
Shukran.
A gość po prostu wszystkich ręcznie ogarnia.
Dokładnie. A dodatkowo to był taki chłopczyk, nie wiem, czy go widać na kamerze, tam z tyłu jest. E, Tomek tu mówił u siebie, Beduin taki, który po prostu tu przychodzi i wołają was na punkty widokowe, wy nie możecie na nie niby wejść, ale jeśli pójdziecie z takim Beduinem, za którego mu zapłacicie parę, za którego, przepraszam, zapłacicie parę dolarów, no to was oczywiście e, przeprowadzi i wtedy już nagle e, tam, gdzie, tam, gdzie wejść nie można było, już wejść można.
Przeprowadzi. Już można. No, więc to, to jest taka troszkę gra psychologiczna, że wiesz, wmawiają ci, że nie wiem, tam jest niebezpiecznie, tam jest w ogóle, kurczę, no wszystko cię zje, a prawda jest taka, że sam sobie możesz wejść, no bo chcą cię po prostu przyorać na hajsie.
Dokładnie. I wchodzimy już na teren Petry. Powiem wam, że no robi wrażenie, a to dopiero początek. Myślę, że dzisiejszy spacer zajmie nam około kilku dobrych godzin. Strzelałbym od czterech nawet do sześciu.
Ty, Piotr, co tam jest? Tam jest wejście tutaj.
A myślę, że jakiś Habibi sobie ucina drzemkę.
<laughs>
Petra, czyli nic innego, moi drodzy, jak z greki skała. Skalne miasto. W sumie ruiny miasta. A Nabatejczyków.
About the picture to go up later.
Tomek pyta, ile, ile telefon kosztuje.
Ah, no.
<laughs> How much mobile? Yeah, we want to go.
No, for mobile.
Do you want the telephone?
Yes.
three hundred.
three hundred.
O!
Yeah, three hundred.
So expensive.
Yeah, this is the price.
Mm.
If you want, we'll make take you up.
No.
Shukran, habibi.
Thank you so much, habibi.
Tak jak widzieliście, każdy oferuje wam e, swoją specyficzną miejscówkę, gdzie można pójść, zrobić sobie wyjątkowe oczywiście zdjęcie, no jakby inaczej. Więc
Ale jakoś niechętnie sprzedają telefony.
nie, nie chętnie, nie.
Niechętnie, ty, Piotrek.
Za trzysta wariatów
Jodłów to to, to człowieku trzysta razy sześć to jest tysiąc osiemset.
dwa tysiące prawie złotych, no za taki, słuchajcie, telefonik. Tak więc troszkę się tutaj cenią, ale wracamy do informacji na temat Petry.
Obserwując, to można stwierdzić, że jest to wszystko wyżłobione przez wodę. Przez wodę. Zobacz, jakie są regularne, regularne, regularne kształty. Takie obłe. Tutaj, tutaj, tutaj. Kanion. Wyżłobiony przez wodę.
Rozkwit miasta przypadał na czasy antyczne, od trzeciego do pierwszego a, wieku przed naszą erą. I oczywiście Petra jest położona w południowo a, zachodniej części obecnej Jordanii. Ale pomijając te wszystkie takie typowe informacje z Wikipedii czy z jakichś blogów podróżniczych, tutaj chciałbym troszkę się pokierować swoimi emocjami i przyznam się, że naprawdę to robi robotę. To jest tak ogromne i czujemy się tutaj tacy mali, można powiedzieć nic nieznaczący. Myślę, że z takim ogromnym poszanowaniem do natury. Co, kolego, myślisz?
Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań. I przyjście z rana ma, ma swoje duże plusy ze względu na to, że wiesz, nie ma tak dużo ludzi.
Tak, spodziewałem się, że będzie o wiele więcej, a jednak sobie można zrobić spokojnie foto.
Tak, tak. Zobacz tutaj. Zobacz, kurczę, jaki taki osad na skałach czarnych.
I zobacz, jak ci ludzie są mali w porównaniu do tych skał.
Piotr bierze cię od tyłu.
Shukran. Spodziewałem się tutaj tłumów turystów, ale nie ma. Na chwilę obecną. Na szlaku jest tylko na dobrą sprawę kilka osób. Nie wiem, czy ludzie idąc z przewodnikiem zboczyli z tego głównego szlaku, czy a, pojechali jakoś inaczej, bo widziałem kilka osób przed wejściem oferowało przejazdy od tyłu Petry, czyli wiozą was, że tak powiem, do ostatniego punktu, no i później trzeba się wrócić. Tutaj nie ma takiej opcji pętli, czyli zrobienia sobie kółka e, w koło miasta, tylko trzeba pójść do punktu ostatniego, no i później się wrócić.
Ty, ale to jest głupie, że szlak jest poprowadzony w jednym kierunku i później tym samym szlakiem trzeba, wiesz co, wracać. Na zasadzie, że nie zrobili jakoś takiej pętli, żeby turysta sobie wiesz...
No to koleżko musiał być do tych architektów z czasów średniowiecza. W sumie nie średniowiecza.
Jest hajs. dziesięć centów. Piotr, na co przewalimy?
Myślę, że to niemieckie dziesięć centów, europejskie.
Nie, euroce, eurocenty, eurocenty.
No to...
Kurde, może nie wiem, no jakaś wycieczka czy coś dla Habibi.
No i dochodzimy chyba do jednej z popularniejszej, e, z popularniejszych miejscówek, gdzie można sobie zrobić foty. I teraz już widać ingerencję człowieka, nie tylko wody, jak mówił Tomek. A zobaczcie, jak to pięknie wygląda, to już chłopaki czekają, żeby jakiegoś dolara zarobić. O, powiem wam, coś pięknego. Jest hopsiu.
Nie zdziwiłbym się, jakby chłopaki chcieli hajs za to, że robimy tu fotę.
Dodatkowo chciałem powiedzieć wam moją historię, dlatego też mówiłem, że ten vlog, odcinek będzie taki po części emocjonalny. Jak zacząłem podróżować, nigdy nie kierowałem się a, czymś w stylu, e, nie wiem, podróżowanie powiedzmy według e, zabytków albo e, tych cudów świata. Jakoś tak po prostu jak byłem w miejscu, gdzie dana atrakcja się znajdowała, oczywiście odwiedzałem. I tak sobie wczoraj siedziałem w samochodzie i tak kalkulowałem pomału, yy, jakie są w sumie te cudy świata. No i okazało się, że po raz pierwszy w roku dwa tysiące siedemnastym byłem w Pekinie i odwiedziłem, słuchajcie, Wielki Mur Chiński. Później chyba w roku dwa tysiące dziewiętnastym byłem w Rio, gdzie zobaczyłem statuę Jezusa. Siemano mordy, pozdro ze Świebodzina. Dalej w roku dwa tysiące dziewiętnastym e, zobaczyłem Machu Picchu, następnie rok dwa tysiące dwudziesty Chichen Itza w Meksyku, później rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy piramidy w Gizie, Koloseum, czyli sześć z siedmiu cudów świata. I teraz słuchajcie, siódmy, czyli Petra, więc udało się tak po prostu na pewnym spontanie odwiedzić siedem cudów świata. Tomek poszedł zapytać, ile kosztuje. Ile?
Jeden.
Jeden. Za jednego wariata, czyli sześć złotych. Tutaj pan wam udostępni e, dywanik. I jeszcze przy okazji zrobię wam zdjęcie.
Dywanik jest tak mówi.
Zobaczcie, tam sobie można wejść tylko i wyłącznie z przewodnikiem. Czy tak zwany hachme, hachmencik, że jak nie zapłacicie, no to nie wejdziecie, bo was pogoni policja. A jak zapłacicie, to sobie możecie wejść z przewodnikiem. Ja chyba nie mam aż takiego parcia na takie instagramowe foty. Takie, które mam, wydaje mi się, że mi wystarczą. Tu sobie rozmawiamy z Tomkiem, że to był właśnie ten najbardziej instagramowy punkt i dalej już tak, raczej pewnie ludzie dalej idą, robią ścieżki, ale strzelam, że nie tak duża ilość turystów. I na dobrą sprawę, zobaczcie, my sobie już wyszliśmy, tam większa część właśnie zatrzymała się i strzelam, że pięćdziesiąt procent przyjdzie, zrobi zdjęcie i wróci się do hostelu. Tak samo było w przypadku Machu Picchu na przykład. Przychodzili ludzie, gdzie ja czułem się bardzo mm, taki, wiecie, jakby to powiedzieć, yy, emocjonalnie zadowolony, będąc na terenie Machu Picchu, pomimo że to brzmi dziwnie, jakby wiecie, zajarany tym całym faktem, że można przebywać na terenie tak e, ciekawego obiektu, jakim jest Machu Picchu, a ludzie po prostu przychodzili, wjeżdżali autobusem, robili zdjęcie i zawijali, a my idziemy dalej na spacer.
Mając okazję tutaj być, to też trzeba powiedzieć o tym, że Instagram i social media zmieniają po prostu, wiesz, świat, bo de facto ludzie postujący foty właśnie z tamtego centralnej y, części, z tej takiej instagramowej, to sprawia, że wiesz, ludzie przyjeżdżają, no i chcą tylko i wyłącznie pojechać tam, żeby zrobić fotę. I no to zmienia po prostu, internet zmienia miejsce.
Dokładnie. A naprawdę oprócz tego jeszcze jest sporo pięknych szlaków do przemaszerowania w dniu dzisiejszym.
Dokładnie. I prawda też jest taka, że no ludzie tak jakby w tej turystyce się gubią, bo mają poczucie, okej, pójdę, zrobię fotę i na chatę, nie?
No to samo przed chwilką mówiłem.
Więc tak jakby, no. I tu jest jaskinia, chodź wbijemy. Nie ma, że nie można wchodzić.
Ciekawe, czy tu śpią.
Zapraszamy na Piotrka.
Śmierdzi.
Piotrek, coś nie będziesz tu robił?
Śmierdzi, szczają tu. Fu, szczają tu pod siebie chyba.
No tutaj tak na grubo uryna.
O, tak więc w tych jaskiniach <laughs>
Z cyrkulacji powietrznej to tutaj nie ma.
ci Beduini chyba przychodzą się załatwiać.
No ale słuchaj, gdzieś muszą, tak?
No gdzieś muszą.
No przecież ich jest tutaj cała masa, a gdzieś muszą przecież załatwić potrzebę. Tu nie, nie czarujmy się.
No i moi drodzy, śniadanie mistrzów, co by nie było tutaj. Z koleżką sobie siedliśmy z boku. Co by nie tracić czasu rano.
I jeszcze... Ej, czarka nakręć, polizał ci placek. <laughs>
Wariat. Co by nie tracić czasu rano w hostelu. Wyszliśmy bez śniadania i sobie tutaj chillujemy z pięknym widoczkiem, naprawdę warto. Tutaj ludzi zdecydowanie, zdecydowanie mniej. A my idziemy dalej.
Piotrek, powiedz, powiedz oglądającym, że Czarek polizał ci placek.
Polizał mi wariat. No, ale widać, że czuje się winny, zobacz na niego.
<laughs> Ej, patrz, patrz jaki masz ten taki znaczek, jak, jak ten, jak... Cześć, kamera się nie włączyła.
No to będzie słychać tu właśnie uciekający osiołek. Słychać tak głośno, jakby na głośnikach to puszczali. No i zaczynamy, moi drodzy, szlak.
Człowieku, patrz jaka ryksza.
Skręciliśmy. Widzę, widzę tam, słuchajcie, riksza. Tu Tomek do zdjęcia pozuje. Skręciliśmy sobie w lewo, żeby zrobić szlak. Tutaj mówię, turyści, którzy sobie idą w tą stronę, w prawą. Niektórzy idą prosto, albo jeszcze można skręcić tu w lewo. Tu skręciły dwie dziewczyny, wróciły się. Powiedziały, że jest daleko, tak więc będziemy szli. Pytaliśmy niektórych Beduinów właśnie
Co mówisz?
o noclegi, no to mówią, że tutaj po prostu śpią. Nie opłacałoby im się tutaj codziennie o czwartej rano czy piątej wstawać, przychodzić i rozbijać się ze swoimi namiotami.
No tak, kurczę. Jak jest ciepło, jak jest zimno, nie? Tak myślę, że w styczniu no to może tutaj nie zostają, ale teraz już jest cieplej, więc, więc zostają siłą rzeczy.
No i idziemy sobie takim szlakiem mniej uczęszczanym, ale bardzo przyjemnym, bo widoki, które można podziwiać, są naprawdę wyjątkowe. Widoki są naprawdę przepiękne. Chodzimy sobie już w takim miejscu, gdzie ludzi nie ma w ogóle. Tutaj można podziwiać piękne, zobaczcie, tutaj bramy do jaskini. Również tam antyczne miasto Nabatejczyków, moi drodzy. Za chwilę wam opowiem nieco więcej.
Szliśmy tu, zeszliśmy tutaj, zeszliśmy tutaj.
Jak koleżko idzie? Mhm.
O tak, na bok.
Tak, bo to było to kółko, chyba, które minęliśmy.
Tak.
To idziemy teraz tutaj.
Czy to jest mała Petra?
Tu było wejście. Ciężko powiedzieć, wiesz, że tak słabo to jest oznaczone. Mogliby takie małe miniaturki zrobić tych, tych, tych.
Tak, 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 tak. Mister rozmawia z kozami. Pan tak zwany, pan nomad Beduin tak zwany. Powiem wam, że ma zdrowie biegać tu po tych górach. Skacze tu.
A patrz, jakie obuwie, obuwie jakie ma.
Tak, tak, tak. I powiem wam, że tą trasę, którą my robiliśmy naokoło głównym szlakiem, to on tu zeskoczył, <laughs> zobaczcie. No troszkę jak porobiony. Ale jak to się mówi i na co wskazują prawa fizyki, że jeżeli po alkoholu zrobicie sobie krzywdę, to ciało tak się dostosowuje do tego, że z reguły wychodzicie bez szwanku. No i myślę, że on takimi samymi kategoriami tutaj działa, że po prostu wiecie, jak walnie sobie taką herbatkę z prądem, jedną, drugą rano i tam goni za tymi kozami i tak jak kozy, wiecie, musi po tych skałach biegać, jak upadnie, zobaczcie, gdzie on chodzi, bo tutaj zaraz buty założone, tak tylko wiecie, pogonił i poszedł. Ale powiem wam, że jak on tu wchodzi, to ja aż się boję. Pogonił i, i tyle. Zanim osiedlili się tutaj Nabatejczycy, Petrę i tutaj te okolice zamieszkiwały różne grupy nomadów. Uważaj, żebyś nie dostał kamieniem, bo to gościu kamieniami rzuca. Ten gość jednak jest chyba chory, wiecie, rzuca kamieniami i tak najpierw rzucał małymi, a teraz rzucał dużymi i się bałem, żeby po prostu nie trafił Tomka w głowę, ale wracamy do tematu Nabatejczyków. Osiedlili się w miejscu, gdzie krzyżowały się dwie główne drogi, dwa szlaki handlowe. Jeden prowadził od Arabii do Syrii, drugi z Indii do Egiptu. I ogarnęli na swój sposób, jak można pozyskiwać wodę, tym bardziej będąc na bardzo tutaj suchym terenie w południowej części Jordanii, niemalże zaraz na terenie pustynnym. I karawany, które przechodziły właśnie tymi głównymi szlakami handlowymi, Nabatejczycy sprzedawali im wodę oraz nakładali na nich podatki i dzięki temu wzbogacili się, tworząc naprawdę niesamowicie piękne i bogate miasto, jakim jest Petra. Naprawdę bardzo fajnie spaceruje się tymi ścieżkami, wiedząc, że to są naprawdę historyczne miejsca na mapie świata i dlatego nie a, zadowalaliśmy się tylko i wyłącznie zdjęciem pod A głównym właśnie tym budynkiem Petry, gdzie przychodzą turyści zrobić sobie zdjęcie, ale stwierdziliśmy, że warto jeszcze sobie porobić chociażby jeden ze szlaków, a jest ich kilka i na dobrą sprawę, jakbyście chcieli sobie tutaj pochodzić w koło Petry, no to myślę, że można byłoby zarezerwować dwa pełne dni, żeby zrobić wszystkie szlaki dokładnie, bo no mają rozmach, zobaczcie. Dochodzicie do miejsca, które wygląda podobnie jak tamto, z tym, że tu nie ma ludzi. No i co jest jeszcze ciekawe, ten główny budynek, wejść do niego nie można, a te wszystkie poboczne, gdzie już nie ma tych naciągaczy, policjantów, stoi otworem. Zobaczcie. Niesamowite. Zobaczcie, jak sobie tutaj zaadoptowali jaskinię. No i sobie tu mieszkają. Tu pan ma osiołka, tu pieska. I tak sobie żyją w mieście antycznym. Jeden sprzeda herbatkę, drugi kolkę. Jakoś tam się mieszka.
Want guide to the Kasr.
No i zobacz, szukram. Tu macie Wadi a Farasach i tu macie miejsca, z których przyszliśmy, i tutaj macie Kasr Albint i tam sobie idziecie.
Jak Piotr Parem normalnie jakby stąd pochodzi.
You want guide?
Shukran habibi. Tutaj można kupić jakieś rzeczy od pani, pani sobie tu jara szlugi.
Zobacz, zobacz. Zobacz, Piotr.
Nabatina.
Piotr, zobacz, zobacz.
Beduini.
Yeah, Nabatina.
Yy, yy, pani ma cząstki, obstawiam, że to jest autentyczna część naczynia, na, naczyń nabatyjskich. Wiesz, po prostu tutaj się przemieszczają, wykopali oczywiście.
Wykopali.
I no takie rzeczy powinny być, wie, wiecie gdzie. No ale ciekawe. I to są autentyki, no.
Zobaczcie, jakie to jest wszystko ogromne.
To można też zjeść.
No i dochodzimy do miejsca, gdzie już tych turystów zrobiło się nagle więcej. Odbiliśmy od tych szlaków mniej e, popularnych w te główne, żeby zobaczyć jeszcze atrakcje. Jak kolego, podobało Ci się samotne chodzenie po górkach?
Wiesz co, no całkiem spoko, ale powiem szczerze, że tak jakby Komercja tak z, zdominowała w ogóle tutaj tą Petrę, że mając, wiesz, porównanie, bo jak nie masz, jak ciężko jest porównywać, jak człowiek pierwszy raz, wiesz, przyjeżdża do takich, do takich miejsc, ale jak już pojeździsz po różnych miejscach, takich bardziej naturalnych, no to widzisz tutaj ten ząb właśnie komercji, do tego jeszcze, jeszcze właśnie ci, ci ludzie, którzy próbują coś ci wcisnąć, więc to trochę...
Ale to już tego chyba nigdzie nie, nie przeskoczysz.
Wiesz co, no, no, no trzeba po prostu jeździć do miejsc, które nie mają takiego takiego tak zwanego brzemienia yy, wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO albo na przykład cudy świata, no bo to siłą rzeczy przyciąga ludzi, nie? Tylko po prostu trzeba przyjeżdżać do miejsc, które, które są takie, wiesz, randomowe i, i tyle.
Dokładnie. Dziękuję za wypowiedź. No i dochodzimy chyba do najważniejszej atrakcji, słuchajcie, do klasztoru Ad-Dair. Zobaczcie, warto było tutaj iść. Trzy, dwa, jeden. Wow. Robi robotę. Nabatejczycy postarali się. Muszę wam powiedzieć, że mają, słuchajcie, rozmach. Zobaczcie, to nawet ciężko jest złapać w kadrze. Zobaczcie, jak mali są ludzie stojący tutaj przy wejściu. I tutaj chyba jest drugie największe skupisko turystów. Naprawdę powiem wam, coś pięknego. Moi drodzy, cała trasa zajęła nam około pięciu godzin. Na dobrą sprawę bez jakichś większych, bez jakichś większych przerw. Jak kolego, podobało ci się?
No jest grubo, no, to ale czuję, czuję, czuję tak, yy, kurczę, no mam mieszane uczucia, w sensie warto, żeby zobaczyć, ale z drugiej strony, kurczę, no ten bilet trochę, wiesz, yy, ładuje po kieszeni, no ale suma, sumarycznie raz w życiu można sobie pozwolić, nie?
Warto było? Dokładnie. I no i stąd pokazuje nam mapa, że jeszcze mamy dwie godziny powrotu, więc będziemy musieli spiąć się troszkę, żeby dojść szybciej, ponieważ jeszcze jest kilka rzeczy do załatwienia.
Tak, tak sobie.
Chcielibyśmy porobić więcej szlaczków sobie, ale na dobrą sprawę planujemy jeszcze dzisiaj wyjazd, ale nie wiadomo, czy on wyjdzie, czy się uda, ponieważ wszystko jest, moi drodzy, możliwe. Jeszcze chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda w godzinach popołudniowych. Tutaj zdjęcia raczej ładnego nie wyciągniecie. I z tego pięknego miejsca chciałbym się z wami, moi drodzy, pożegnać. Tak jak mówiłem, jeszcze kawałek nam zajmie, żeby wrócić do hostelu. Jest sporo roboty. Jestem zadowolony, że udało się zobaczyć siódmy z siedmiu cudów świata. Zupełnym przypadkiem, podróżując sobie po prostu po całkiem przypadkowych miejscach na świecie.
Bardzo zadowolony jestem z tego, że wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie łapkę do góry, komentarz, zostawcie subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach z Jordanii. Hej!
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase.